Wow, rysowanie portretów jest trudne, ale dobrze sobie poradziłam. Mamo, co myślisz? Och, przepiękny. Otyłość wśród dzieci mnie przeraża. Przetworzone jedzenie? Mindy je tylko to. Czy to źle? Niam, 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 niam. Och, okruszki! Uff, bez nerwów. Kochanie? Hej! Cii, spokój. Co tym razem? Czemu nie wzięła sobie talerza? Ach, raz, dwa, trzy. Już mi lepiej. Mamo! Ach, hałaśliwe chrupanie! <laughs> Ale to jest dobre. Zjem z zamkniętymi oczami. Nie! Chyba mogłam lepiej wycelować. Mindy! Cierpliwość mi się skończyła. Odłóż te przekąski! I to już! Uff, co? Wybacz, poniosło mnie. Przepraszam, kochanie. Dzięki. Hej! Cii. Czemu moja mama zabrania mi przekąsek? Ale podobają jej się moje rysunki. Do pustego pojemnika na farbki mogę wlać ulubiony syrop. I gotowe. Wygląda jak farbka, a smakuje wybornie. Mmm. Uff. Mindy! Hej! Nie wolno tego jeść. Chwila. Mamo, to syrop! <laughs> Co za pomysł! Niepotrzebnie się zdenerwowałam. Mmm. Mmm. Delicje! Mmm. Chcesz gryza? Co tam, śliczna? O nie, koniec z tym cukrem. Trzeba wyleczyć ci skórę. Musisz użyć kremu na pryszcze. Co? To na twoje wypryski, Naomi. Później mi podziękujesz. Uch, nie chcę tego. <gasps> Ale wpadłam na pewien pomysł. Wyrzucę z opakowania cały krem i napełnię je piankowymi cudami. Kolor jest identyczny, ale smak zupełnie inny. I gotowe. Czas na kremową terapię. Mm. A! Czujesz się już lepiej, kochanie? Och, wezmę sobie trochę, ale... <laughs> Okej. Ten krem potrafi zdziałać cuda. Nałożę go na całą twarz. Oddaję.
Co? Hej! Co się dzieje z moją buzią? Aaa! Co było w tym kremie? Huh? Naomi! <laughs> Ale ubaw! To narka! Och! Skoro już mam to w ręce. Hmm, ale ładnie narysowałam. Pięknie, kochanie. Zobacz, mamo, tu są kwiatki. I słońce, i niebo. Ale ona jest zdolna. Mój mały Picasso. Wspaniale, że mam taką cudowną córkę. A? Co się stało? Ten pokój. Co za bałagan. Pycha! Uwielbiam rysować. Skarbie, już o tym rozmawiałyśmy. Oddaj mamie tę kredkę. Znów musimy porozmawiać. Możesz sobie zniszczyć zęby albo żołądek. Spójrz na siebie. Jestem obrazem. Potrzebne mi wakacje. Albo inne rozwiązanie. Wezmę miskę z płatkami czekolady i je roztopię. Potem wypełnię strzykawkę rozpuszczoną masą. Jeszcze troszkę. Tyle wystarczy. A teraz wstrzyknę czekoladę do słomki. A na koniec włożę słomki do lodówki. Kiedy czekolada zastygnie, usunę słomkę. Jeszcze odrobina kreatywności. Użyję temperówki, żeby naostrzyć moje dzieło. Ważne, żeby temperówka była czysta. A teraz wystarczy nałożyć etykietę. Oto jadalna kredka. Można zrobić takie same w innych kolorach. Hej, słonko! Mama ma dla ciebie nowe kredki. Wow! Pachną jak czekolada! To jest czekolada! Tak lepiej. Muszę posprzątać. Znowu. Poprawię twoją kokardkę, skarbie. Tak lepiej. Napis wisi prosto. Dobrze się spisałem. Sto lat! Mamy dla ciebie prezenty! Ale super! Je! A ja mam przekąski. Patrzcie. Częstujcie się. O, chcę to! Dzięki, tato! A teraz, dziewczyny, postarajcie się nie nabałaganić. Dzięki za zaproszenie. Ta czekolada jest pyszna! Zapowiada się nieciekawie, ale na pewno coś da się zrobić. Też chciałbym się dobrze bawić. Nikt nie myśli o uczuciach taty. Nie podoba mi się ta wizja. Chcecie zagrać w grę? Tak! Okej, jesteśmy gotowe. Udało mi się trafić. Ale super! Ło, trafiłam! Kolejny wspaniały plan taty. Pękam z dumy.
Cześć, zapraszam, chodźcie szybko. To mój tata. Zrobię mu zdjęcie. Co? Dajcie mi czytać gazetę. Kochanie, proszę.
Hmm. Niedobrze. Przyda się filtr. Ten dziurkacz załatwi sprawę. Zrobię kilka gwiazdkowych otworków. Tak będzie lepiej. Tego mi było trzeba. Jeszcze raz. Potrzymasz to? Świeć latarką przez kartkę. Juhu, tato! Hmm? Od razu lepiej. Hej, ty! Hono tu! Co ty wyprawiasz? Patrz i się ucz. Zakryj lampę telefonu kolorowym papierkiem. Przyklej i zrób sobie zdjęcie. Wow! Uśmiech! Super! To lepszy sposób na zdjęcia. O! Mmm, ale dobre! Dzień... Co? Co to za bałagan? Ale mam pomysł. Połóżcie arkusz papieru na stole, przyłóżcie do niego miskę i obrysujcie mazakiem. To samo zróbcie z kubkiem i sztućcami. Powyżej napiszcie ich nazwy. To znacznie ułatwi sprawę. Żeby papier był wodoodporny, zaklejcie go taśmą. Słonko, spróbuj jeszcze raz. Gdzie ma być kubeczek? Mądry chłopiec. Ale to fajne. I łatwo się czyści. Dzięki, mamciu.